Co potrzebujesz usłyszeć? Zatem Twoja podświadomość, o proszę, mamy tu 4 karty, zatem na bogato, zostawmy więc je. Dzisiaj ja wybieram trzecią, a Ty napisz swój wybór oczywiście w komentarzu na dole. Zapisz film, aby go nie zgubić, obserwuj profil po więcej czytań ezoterycznych. No dobrze, karta numer 1, jest tutaj karta gwiazdy. Zacznij spełniać swoje marzenia, znajdziesz się w środowisku ludzi, którzy Cię będą też inspirować. Karta gwiazdy też jest kartą, która mówi o tym, wychodź na zewnątrz, w miejsca, w których dużo się dzieje. Tam możesz zostać zauważony, zauważona. Karta numer 2, mamy karta księżyca. Zwracaj uwagę na sny. To też jest czas na to, aby aktywować intuicję, natomiast nie podejmować decyzji przez pryzmat strachu. Karta numer 3, karta wieży. Uwaga dzisiaj na elektryczność, uwaga też na tak zwane psucie się rzeczy, bo mogą się dzisiaj takie elementy wydarzać. Jeżeli podejmujesz decyzję, to nie ryzykuj, zadbaj o solidne fundamenty. Jeśli uprawiasz sport, no to dzisiaj tak ostrożnie. Karta numer 4, karta piątki mieczy, karta, która mówi o tym, żeby weryfikować sobie wszystko, jak widzisz, bo nie wszystko musi być takie, jakie pierwotnie wygląda. Błędna diagnostyka, samodzielnie się też nie diagnozujemy, natomiast możesz mieć przeświadczenie, że cokolwiek robisz, to jest źle. Absolutnie tak nie jest i czas wyswabadzać się właśnie z tego obrazu. Życzę Wam cudownego dnia.